Hej, witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na rozmówki w banku. Będę po części prowadziła takie rozmówki, a po części będę podawać tylko e, wstępne jakby zdania, co powiedzieć, żeby zacząć w ogóle rozmowę, jak <laughs> zagadać w banku, powiedzmy. E, w różnych sytuacjach. Mam nadzieję, że Wam się nie przytrafią, nie przytrafiły, no ale nigdy nie wiadomo. E, pierwsza taka sytuacja. Jesteś w banku i chciałeś wybrać pieniądze, ale karta została w środku. Powiedzmy, że wbiłeś trzy razy nieprawidłowy kod, no i idziesz powiadomić, co dalej. Um, hallo, ik heb een probleempje. Mam mały problem. Problem to jest problem, a probleempje, problemik. Zwróćcie uwagę, nie mówimy problemcie, problemje, czy jakoś tak, problemje, e, tylko dodajemy tam P, P J E. Jeśli wyraz kończy się na M, dodajemy P J E, aby go zdrobnić. Tak samo jest na przykład w przypadku słowa um, bloem. Bloem, czyli kwiat, nie mówimy blumie, blumcie, tylko bloempje, kwiatuszek, kwiateczek, zoiets. To tak na marginesie. Jak wyraz kończy się na M, chcemy go zrobić, dodajemy P J E. Goed. Ik heb een probleempje. Ja, wat is er? Wat is er, czyli co jest? Mm, wat is er? Co jest? Albo mogą też się zapytać, wat is er aan de hand? Mogą się zapytać. W ogóle możecie tego użyć, przyda się, przydatne. Wat is er aan de hand? Wat is er aan de hand? Czyli hand to jest dłoń, ręka, nic związane nie, nie jest z ręką, co ci się stało w rękę czy coś, nie. Wat is er aan de hand? O to chodzi, że co jest na rzeczy, co się dzieje, nie? Vertel, mów, słucham, opowiedz, vertel. E, wat is er aan de hand? Wat is er? Co jest? Ik, um, ik wilde geld opnemen. Chciałem wybrać pieniądze. Ik wilde geld opnemen. Maar mijn pasje zit er nog steeds in. Ale moja karta nog steeds, nadal siedzi sobie w środku. Zit, siedzi. Zit albo is. Można powiedzieć, że jest albo siedzi. Mijn pasje zit er nog steeds in. Er słówko. Na pewno je uwielbiacie, nie ma w słownikach. O co chodzi z tym R? Tutaj w tym wypadku nawiązuje do bankomatu. Można by było powiedzieć mijn pasje zit nog steeds in het geldautomaat. Zamiast in het geldautomaat można powiedzieć R. Wiadomo, że mówiłeś już, że wybierałeś pieniądze, więc wiadomo, gdzie ona siedzi, w bankomacie siedzi, więc nie trzeba mówić in het geldautomaat, tylko można powiedzieć R, połączyć razem ze słówkiem in, erin, jeden wyraz. Mijn pasje zit, um, zit erin. Um, Oké, we gaan kijken. Oké, idziemy zobaczyć. O ja, inderdaad. No tak, faktycznie. Um, pasje zit erin. En wat moet ik nou doen? I co mam teraz zrobić? Wat moet ik nou doen? Uh, ik moet geld opnemen. Uh, krijg ik nieuwe pas? Ga je die uithalen? Dostanę nową kartę, będziesz ją wyciągał, uit, uithalen. Uh, nee, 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 zo zit dat niet. Tak to nie wygląda, zo zit dat niet.
Um, wij moeten nieuwe pasje aanvragen. Musimy złożyć zapytanie o nową kartę. O jeetje, en ik heb geld nodig. O jeetje, potrzebuję pieniędzy. Um, wat gaan we nou doen? Um, ja, rustig maar. Um, binnen vijf werkdagen krijg je jouw nieuwe pas terug. W ciągu pięciu dni roboczych otrzymasz tą kartę nową do domu. Binnen, czyli w ciągu, binnen vijf werkdagen. En uh, als je nu geld nodig hebt, a jeśli teraz potrzebujesz pieniędzy, is geen probleem, dat kan, kan ik zo voor jou um, opnemen. To będę mógł to dla Ciebie zaraz wybrać. Bij de balie, przy ladzie, przy kasie, przy recepcji, przy tym całym stanowisku, bij de balie. Oh, oké, dat is fijn. Nou, hoeveel moet u hebben? Ile potrzebujesz? Bla, bla, bla. I potem dalej już odbiegam od tematu. Goed. W każdym bądź razie, aha, jeszcze można na przykład się zapytać, albo sam można, możecie mm, powiedzieć, um, że wbiłeś trzy razy nieprawidłowy kod. Hoe komt dat? Pyta się pan, pani z banku. Hoe komt dat? Czyli jak to się stało? Komt od czasownika komen, przychodzić. W tym wypadku chodzi, jak to się stało, jak do tego doszło, tak, że ta karta jest w środku, utknęła. Um, ik heb drie keer foute pincode ingetoetst. Heb nie znaczy tu, że mam, tylko heb ingetoetst łączy nam się w jeden czasownik, tłumacząc na polski czas przeszły dokonany od czasownika intoetsen. A co znaczy intoetsen? Intoetsen coś wciskać, wbijać. Powiedzmy, że chcecie coś, mówicie, że coś wpisujemy, zapisujemy, ale nie kartką na papierze, tylko dzieje się to na komputerze, na kalkulatorze, w telefonie, czy tam właśnie PIN kod wbijamy, to wtedy mówimy intoetsen. Na przykład toetsenbord, skąd to się wzięło, to jest em, klawiatura, bo toets to jest przycisk, toetsenbord. Też często widzicie na pewno, albo zwróćcie uwagę, jak płacicie kartą, jest druk op OK. Druk op OK, czyli naciśnij OK. Tutaj nie powiemy drukken, naciskać, tylko wbijać bardziej, coś wpisywać, jest intoetsen. Ja. Um, dus ik heb drie keer foute pincode ingetoetst. Zamiast foute można powiedzieć na przykład niet correcte, onjuiste, juiste jest prawidłowe, onjuist nieprawidłowe. Um, nie mówimy ale slechte, bo slechte to jest, mamy goede mensen en slechte mensen. Mamy dobrych ludzi i złych ludzi, ale nie powiemy tego o kodzie, pin, pin kodzie, e, że o, on jest zły, nie lubię go. To jest w tym sensie bardziej. Wtedy mówimy foute, um, onjuiste, niet correcte, verkeerde, nieprawidłowy też, niepoprawny też jest dobrze. Verkeerde można powiedzieć. Goed. Oh, dus de pincode is drie keer fout ingetoetst. A tutaj jakie mamy zdanie, jaki czasownik? Is tu jest czasownikiem, bo ingetoetst to już znaczy, że aha, więc kod został lub jest, is, drie keer, trzy razy źle wpisany. Czyli to już nie jest czasownik. Ik heb ingetoetst znaczy, że ja wpisałem, a is ingetoetst, ingetoetst wtedy, wtedy bardziej jest przymiotnikiem. Um, Okej, no okej, zamykamy to, lecimy dalej. Następny y, przykład, sytuacja to, że zgubiłeś kartę i chcesz ją zablokować. Blokujemy wtedy telefonicznie, lecimy szybko do banku, tylko dzwonimy raz, dwa na tam jakiś numer jest gdzieś podany, zero dziewięćset i tak dalej. Um, goedemorgen, Rabobank, waar kan ik jou mee helpen? W czym mogę pomóc? Goedemiddag, met Aleksandra. Ik bel om mijn pasje te blokkeren. Ik bel, dzwonię, om mijn pasje te blokkeren. Om te znaczy aby.
Mijn pasje, czyli moją kartę, blokkeren, zablokować. To jest naj, najszybciej, jak możemy to powiedzieć. Czy dzwonimy do lekarza, umówić się na spotkanie. W jednym zdaniu wiadomo, o co chodzi. Zamiast powiedzmy się zająkać czy coś i opowiadać, yy, miałem kartę, zgubiłem kartę od wczoraj i ten lepiej w jednym zdaniu, wtedy ten ktoś może już przejść do rzeczy i się zapytać, aha, jakie są twoje dane czy coś. To jest ik bel om mijn pasje te blokkeren, albo jak dzwonimy w sprawie wizyty, żeby umówić, ik bel om afspraak te maken. Ja, najkrócej, najbardziej rzeczowe zdanie powiedzmy. Krótko i na temat. Oké, okay, wat is jouw rekeningnummer? Jaki jest twój numer konta? Bla, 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 jeden, dwa, trzy, pięć. Um, mag ik nog ter controle jouw postcode weten? Na przykład, czy mogę jeszcze w ramach kontroli dowiedzieć się, jaki jest Twój kod pocztowy? Często to y, pytanie jest zadawane, gdy dzwonimy w różnych tam sprawach, abonamentu, ubezpieczenia i tak dalej, że chcą sprawdzić, czy na pewno rozmawiają z tą osobą, czy ktoś się nie podszywa. W ramach kontroli chcą jeszcze zapytać na przykład o Twój adres mailowy, czy numer telefonu, czy datę urodzenia. Mag ik nog ter controle jouw, mm, co było, postcode weten? Ja? E, albo, tak jak mówiłam, nie będzie aż tak składnych rozmówek, tylko takie przydatne zdania bardziej w tej, tutaj, w takich sprawach. Dzwonisz w czyimś imieniu, na przykład dzwonisz w imieniu męża, w imieniu męża. Ik bel namens mijn man. Namens znaczy w imieniu. Można łatwo pokojarzyć, bo naam to jest imię, namen, imiona, doczepiamy s. Namens. Namens znaczy w imieniu. Goedemorgen, ik bel namens mijn man. Dzwonię w sprawie męża. Ik bel namens i potem wpisujemy w imieniu kogo, w, w czyim imieniu dzwonisz. E, tutaj jeszcze zerkam, co tutaj mamy. Aha, na przykład. Um, jesteś w trakcie internetbankieren. Je bent aan het internetbankieren. Jesteś w trakcie y, bankowości przez internet, tam robisz coś, jakieś przelewy i na przykład przelałeś pieniądze na złe konto, dzwonisz do banku, żeby to odbukować z powrotem. Jak to powiedzieć? E, ja, goedemorgen klantenservice, uh, waar kan ik jou mee helpen? Um, goedemorgen, ik heb een vraagje. Ik ben uh, bezig met internetbankieren. Ik ben bezig, czyli jestem akurat zajęty. Chodzi o to, że jestem w trakcie. Można też powiedzieć, ik ben aan het internetbankieren. Też znaczy, że jestem w trakcie. Um, en uh, ik heb per ongeluk, per ongeluk, czyli przez przypadek, ik heb per ongeluk naar een verkeerde rekening uh, het geld overgemaakt. Przelałem pieniądze na nieprawidłowo, na nie, nieprawidłowe konto en ik zou het geld graag willen terugboeken. Chciałbym te pieniądze e, z powrotem otrzymać, terugboeken, odbukować jakby. Oké, dat is geen probleem. Ik moet alleen even jouw uh, rekeningnummer weten en de gegevens. Nie ma sprawy, tylko muszę, uh, musisz mi podać twój numer konta i dane. En dan ga je verder. Wat is jouw naam, geboortedatum, rekeningnummer, bla bla bla. Zoiets. Um, albo co jeszcze? Um, co by, co by tutaj jeszcze było? Um, zepsuł ci się na przykład, nie, no czytnik nie, bo to nie w wszystkich bankach jest, to może tego nie będziemy robić. Geld in automaat, ik wil lening aanvragen. Uh, Ja, przychodzisz otworzyć konto na przykład. E, goedemiddag, um, ik kom om uh, rekening te openen. Przychodzę, aby otworzyć konto. Ja, heeft, heeft u afspraak? Czy masz wizytę umówioną? Nee, moet ik daar afspraak voor maken? Czy muszę się na to umówić? Nou, ik kan even, um, ik ga even kijken of mijn collega tijd heeft. Dan kan het misschien uh, gelijk gedaan worden. Zobaczę, czy mój tak, kolega, koleżanka z pracy ma akurat czas, to od razu by to mogło być zrobione. Dan kan het gelijk gedaan worden of geregeld worden. Regelen, załatwić, by to mogło być od razu załatwione. Um, wat voor, już rozmowa, przechodzimy. Wat voor rekening wilt u openen? Jaki dosłownie, dosłownie wat voor znaczy co za, co za konto chcesz otworzyć? Zakelijke of een particuliere rekening, firmowe czy prywatne? Ik wil graag particuliere rekening openen. Chciałbym otworzyć prywatne konto. Nou, wat is jouw geboortedatum, gegevens, bla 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 bla. Wilt u er ook verzekering bij? Czy chcesz do tego też verzekering, czyli ubezpieczenie? Wilt u er ook verzekering bij? Um, wat houdt het precies in? Waar is die verzekering voor? Wat houdt het precies in, czyli co to dokładnie zawiera? En waar is die verzekering precies voor? Waarvoor się rozdziela? Waarvoor znaczy na co, po co dokładnie jest to ubezpieczenie. No, gaat uitleggen i wytłumaczy en zoiets. Filmik trwał już strasznie długo, jeszcze bym tutaj coś ponawijała. Może jeszcze jedno, machtigen może Wam się przydać. Machtigen znaczy upoważnić. Na przykład ik wil mijn vrouw machtigen. Przychodzisz do banku, tak, że chcesz upoważnić żonę do, do konta. En dan gaan ze ook allemaal gegevens um, vragen, wszystkie dane będą tam się pytać. Albo właśnie a propos gegevens, e, chcesz zmienić dane, na przykład przeprowadziłeś się, goedemiddag, e, tak telefonicznie można, albo przychodzisz do banku. Ik kom om mijn gegevens te veranderen. Przychodzę, aby e, zmienić moje dane. I znowu, albo wijzigen też jest zmienić. I znowu używam cały czas tutaj zdania om te. Naj, najszybciej jak, tak, ik kom, na przykład przychodzę, albo ik bel, dzwonię, om te, aby co? Om te veranderen. A jak chcemy powiedzieć, co zmienić, aby zmienić dane, stawiamy to między om, a między te. Ik bel om gegevens te veranderen, albo te wijzigen też znaczy zmienić. Ja, czyli om te znaczy aby, niestety się rozdziela, po polsku jest to jeden wyraz, tutaj dwa i one też się rozdzielają w zdaniu. Om stawiamy tam, gdzie chcemy powiedzieć aby po polsku, a te przed czasownikiem, czyli jak mówisz chcę, przychodzę, aby zmienić dane, to jest om, bla bla bla, te veranderen, a to bla bla bla, między om a te wstawiamy te dane. Ik bel om gegevens te veranderen. I czasownik, i kropka, i koniec. I mamy krótkie, zwięzłe zdanie. Do wykucia na pamięć, bardzo przydatne, jak chcecie. Goed, żegnam się, widzimy się w czwartek. W czwartek będą, prawdopodobnie będą um, Będą, będą odpowiedzi do zadania, które są na stronie bij de bank, głównie gramatyka, jak robiliście, a jak nie, to zróbcie i odpowiedzi będą w filmiku, będziecie mogli w ten sposób sprawdzić, jak Wam idzie. Albo będzie filmik o hmm, coś dla kobiet, o ciąży, kilka przydatnych słówek, ciąża, poród i tak dalej, jak to mniej więcej wygląda i jakie słówka holenderskie, bo mnie trochę osób o to prosiło, bo niektórych słówek nie można znaleźć też w, w słowniku, jak też jedna pani napisała, więc chętnie taki filmik nagram. Um, no i jeszcze wiele, wiele innych rzeczy czeka, ale na razie pomału, spokojnie. Goed. Tot ziens donderdag. Do zobaczenia w czwartek. En fijne dag. Doei!